Niektóre teorie spiskowe brzmią jak czysta fikcja. Na czwartym miejscu projekt M K Ultra. Brzmi jak film science fiction, ale to prawdziwy program C I A z lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Amerykański rząd testował na ludziach L S D i inne środki psychoaktywne, chcąc opracować metody kontroli umysłu. Dopiero w latach siedemdziesiątych dokumenty zostały ujawnione i potwierdziły prawdę. Miejsce trzecie. Eksperyment Tuskegee. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym drugiego do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego naukowcy w U S A badali rozwój syfilisu na czarnoskórych mężczyznach, nie informując ich o chorobie ani nie dając leczenia. Rząd przyznał się do tego dopiero po czterdziestu latach, a ofiary nigdy nie otrzymały pełnej sprawiedliwości. Drugie miejsce. Afera Watergate. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku wyszło na jaw, że ludzie prezydenta Nixona podsłuchiwali opozycję w siedzibie Partii Demokratycznej. Śledztwo doprowadziło do jego rezygnacji, pierwszej w historii U S A. To od tej afery wzięło się słowo gate, dodawane dziś do każdej politycznej afery. A na pierwszym miejscu projekt PRISM. W dwa tysiące trzynastym roku Edward Snowden ujawnił, że amerykańska N S A masowo podsłuchiwała rozmowy i wiadomości ludzi z całego świata. Wszystko, od e-maili po dane z mediów społecznościowych. Wielu uważało to wcześniej za teorię spiskową, dopóki nie ujawniono twardych dowodów. Jak widzisz, czasem teorie spiskowe okazują się po prostu prawdą. Która z tych historii zaskoczyła cię najbardziej? Zostaw like, komentarz, udostępnij i pamiętaj, subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych ciekawostek.